<laughs> Mój kotek tak odpoczywa sobie tutaj. <laughs> Kikuś. Bo ja mu wreszcie kupiłem tą rybkę dzisiaj, pojadł tych rybek. I już teraz zadowolony i sobie na stoliku. Tutaj. Jeszcze włączę mu ten. Włączę mu wentylator. Ja tu mam taki. To jest z takiego kołka zrobiłem takie oświetlenie. I to jest wentylatorek, mu włączę. Bo jest gorąco, no gorąco jest niesamowicie. Teraz już tak troszeczkę jakby się schłodziło, bo już chyba jest 17. To już troszeczkę jakby się schłodziło. Kikuś. O, Kikuś, Kikuś. O. Pojadł koteczek rybci, tak? Pojadł koteczek rybci, tak. Pojadł rybci, no. Pojadł, tak. Dobra była rybcia, co? Dobra była rybcia, tak. Taka dobra była. No, kurczę, ja mu taką półkę zrobiłem, on na tej półce, ale teraz nie ma nic na stole, to się na stole położy. Idę zobaczę, jak tam moje kurki. Kurki? No kurki już są blisko tego, lecą, bo słyszałem. I kaczki też lecą. Idą za mną. Idą wszystkie, bo myślą, że coś do żarcia. <laughs> Coś kurki bym chciał podeżreć jeszcze. Może ryżu trochę sypnąć, co? Sypnąć trochę ryżu, tak? Idę, sypnę im trochę ryżu. No ja ten ryż, bo to no i tak za bardzo tego ryżu. Dzisiaj ugotowałem. No nie wiem, no takie dziwne trochę, że ten, że kmerka i nie je za bardzo ryżu. Dzisiaj tak coś się wzięło. Mówi, zrób mi ryż z jajkiem. No i zrobiłem i widzę, że wzięła. Nie ma jej, teraz poszła na górę, ale wzięła ten ryż z jajeczkiem. Ja ten, sypnę teraz kurkom trochę ryżu. Zobaczymy. Tutaj mam gdzieś ryż. Gdzie? Gdzieś tutaj. A, jest tutaj. Jest tutaj. Zaraz zobaczymy.
Kurki, ale lecą. Kurki, a tam jak zapierdzielają. Proszę. Proszę. Jeszcze na fajran se podeżrą trochę. A ta jedna kura siedzi cały czas. Ona już tu siedzi od tygodnia. Siedzi na jajkach. O, znowuż trzy jajeczka są. O, jak miło. O. Znowuż jedno zostawię, sampla, a dwa wezmę. No, to znowu zaczęły nieść jajka, bo wczoraj było dwa, bo miały taką przerwę, że nie znosiły. A teraz widzę, już zaczynają znosić. No, Kikuś oczywiście razem ze mną przyszedł. Spał na stole, a teraz przyszedł <laughs> tutaj razem ze mną. O. Jajeczka, tak. Świeżutkie. A to są te rybki, co ja mu kupuję. O, te. Ja zaraz mogę pokazać, jak może mu dam jedną. Pokażę jak ten. Jak on je, tylko że ja mu muszę pokroić, bo on tak nie bardzeńko, jak są w całości. Ja mu kroję te rybki na takie paski. O, przyszedł tutaj. <laughs> Przyszedł tutaj kotek, tak? Pomóc pokroić, tak? I już damy rybcie, tak, damy kotkowi rybcie. I lubi takie surowe. Ja mu dawałem jakieś... On takich... Ej. Ja z tej strony kamerę, to ten z tej. O, i teraz też. Ja z tej... Chodź, masz. Chodź. Chodź. Ja mu tutaj daję na tym, na kafelkach. No, jest rybcia, jest. Chodź. Chodź, jest rybcia. Proszę. O. I te rybki on zjada całe. Tak mu smakują te rybki. On je całe zjada z głową, z wszystkim. Kurczaka jak mu daję, kurczak nie bardzo. Nie ten. I próbowałem i dawać mu i próbowałem mu dawać i gotowanego, i smażonego, i surowego. Nie bardzo kurczak. A rybcia tak, rybcia oczywiście.
I to jeszcze ta odmiana ryb. Tą, co on je teraz, a bo te inne ryby to też tak niechętnie. No i tak jest ze zwierzętami, no jak się ma zwierzęta. <laughs> Hoteliku cisza, spokój. Kwiatuszki tylko rosną. <laughs> Nie tu ten. Tu takie drzewo. Ja je ten, bo ono już tak jakby opadało, ja je podwiązałem. Musiałem je podwiązać tutaj sznurkiem do tego, do tej belki od tego, bo ono już tak opadało i się bałem, żeby ono się nie złamało całkiem. Ono ma takie korzenie wypuszcza stąd, z pnia wypuszcza korzenie i te korzenie idą aż do ziemi. Takie nitki. Zobaczę tam, co tam w którą stronę woda płynie. Czy jest odpływ, czy przypływ. O, odpływ jest. Płynie w lewo. Czyli jest odpływ. No ale tak bardzo powolutku, bardzo powoluteńko. Aha, jeszcze właśnie chciałem nawiązać, bo tam ktoś wspomniał mi o tym, że tu jest wysoko, że tu jest daleko od morza, że tu jest wysoko i że tu powinna być słodka woda w tej rzece. To jednak nie jest tak. To nie jest tak do końca. Dlaczego? Bo ta rzeka, on ją głównie teraz, w tej porze suchej bardzo mało wody leci, bardzo mało leci tej wody z gór i dlatego ten poziom się wyrównuje z morza ten poziom się wyrównuje i wpływa wzdłuż tej rzeki, wpływa ta woda morska do tutaj wszędzie, bo ktoś mi tam, bo ja wspominałem o tym, no, żeby założyć pompę i podlewać tą wodą z tego, ale to nie da rady, bo no po prostu ten poziom morza jest taki, że przewyższa ten poziom tej słodkiej wody i wpływa cały czas woda jednak ta słona. Także no przecież to jakby ten, oni tak samo są, oni też są oszczędni ekonomicznie, jakby była taka możliwość, żeby podlewać tą wodą z rzeki tutaj ogrody, no to oni by to korzystali na pewno z tego, to tam no, nawet nie ma co, ale z tego co widziałem, to oni z tej wody z rzeki nie korzystają. Ona jest po prostu słona, no.
Tu u mnie rosną takie bambusy. Te drzewka, co u mnie rosną, no one są takie cieniutkie, a tutaj jest taka działka, tu na tej działce takie potężne bambusy wyrosły i oni, widzę, już tutaj je przycinają co niektóre, ale potężne one są, niesamowicie wysokie. Cały taki ten jest. O, i one się, widzę, już niektóre nawet łamią. Widzę tam połamane, bo wyschły i się łamią, bo tam jeden aż na palmę się złamał. No jest od groma tych bambusów. Czyli materiał budowlany. Tylko że ja patrzyłem, te bambusy, one są, ten gatunek bambusa, bo są kilka gatunków tego bambusa. Ten akurat, on jest taki bardziej pełny, bo znaczy nie, on nie jest pełny, nie jest za bardzo pełny, bo widzę tam ścięte. To on ma w środku dużą tą dziurę pustą. A te bambusy, bo są różne gatunki i ten bambus taki, który jest dobry, hello, ten bambus to on ma bardzo małą dziurkę, w środku. I to ten się najlepiej nadaje. Ja tego nie wiedziałem, ja myślałem, że bambus to jest bambus, a to nie, to jest, no one się różnią, różne gatunki są. Ja dopiero się tutaj dowiedziałem od takiego Khmera, bo on teraz sobie buduje taki domek bambusowy i on mi powiedział, że on zamawia te bambusy tam od tych fachowców, oni chodzą w górę i oni wiedzą, który ten bambus, który gatunek tego bambusa jest bardzo dobry. No i tu jest ten. Ja teraz idę tutaj po tym, idę tutaj sobie na spacer, wyszedłem. O, grzmi coś. Będzie chyba lało. Ale nie jestem daleko od domu. Tu jest taka działka, tą działkę sprzedali. Tu przy samej rzece. Nie wiem, nie pamiętam, ale ona, wiem, że bardzo duża ta działka. Sprzedali ją za 130 tysięcy. I tutaj tak, o, i tu jest taki resorcik, on jest przy samej rzece, bardzo ładne kwiatunie tutaj rosną. Ale śliczne te kwiaty tutaj są. I tu jest parking do tego resortu. No i tu są takie domki. Takie, no, z takim balkonikiem, wyjście na górę. Ale co?
Z tego, co ja widzę, to one chyba są puste. Nie ma chyba tutaj. Tu jest też taki bardzo ładny resort, duży, tylko że ten to jest taki dość drogi. O, i tutaj jest, no tu jest wyjście na ten, wyjście do rzeki. Z tego, co ja widzę, to one są chyba puste. Nie ma, no bo tu teraz o tej porze to by ludzie siedzieli na tych balkonikach, a nie ma nikogo. Także tak jak mówiłem, nie, że te większe takie resorty to ciężko. Ja tutaj też byłem tutaj w tym resorcie. Ten, zaraz powiem, jak on się nazywa. On jest też bardzo ładny, ale tutaj te ceny są dość wysokie. Ale jakie ładne te ładne palmy. Ślicznie jest zrobiony. Ten się nazywa Ganesha Kampot Resort. Ja tu byłem, ale też jest cisza. Cisza i spokój. O! No i właśnie, i tak sobie chodzę. I tak sobie chodzę i zawsze jakaś ciekawostka. To jest, tutaj stoi taki motorek. Taki motorek. I to, te pojemniki, co są, to jest właśnie do zbierania tego soku cukrowego z tych palm. To są te palmy cukrowe. I on najprawdopodobniej gdzie... A tak, widzę te palmy. I jest ta palma, gdzie on zakłada te pojemniki. Może on tam jest gdzieś na górze. Jest, tak, jest na górze, widzę go. Jest na tej palmie. Hello. Jest, zakłada te pojemniki, no. Ale to jest coś niesamowitego. On na taką palmę wchodzi i może mi się uda to nagrać, jak on będzie schodził. Ja już to raz nagrywałem. Ja już to raz nagrywałem, ale ten. Może mi się uda, jak on będzie ten schodził. Zobaczyć. No tak jak się ten. Jak się gdzieś ruszy, to się zaraz coś fajnego zauważy. Jest tam na górze, na tej palmie. O, a tutaj taka jaszczureczka na pieńku. Jaka śliczna. O, uciekła. No może mi się uda zobaczyć, jak on będzie schodził. Jest, chyba schodzi. Jest, jest. I tu ma te pojemniki. Jest.
Teraz pokażę, jak będzie schodził. No to jest coś niesamowitego. Kurczę, to są starsi panowie. Nie wiem, może nawet w moim wieku, jak oni chodzą po tych drzewach, to jest niesamowite. <laughs> Oh, hello. Oh, this is very good. You very strong like this. You, <laughs> yes. You go up this one, yeah.
អ ប្រាំ ប្រាំង
<laughs> Yeah. Yeah. This one is for cutting, cut here, yeah, and put after put this juice near, yeah.
ណា
Yeah, like this. Yeah. After this juice coming here.
ណយ បើមិនចាត់អាហ្នឹងទឹក ប៉ុណ្នេះយើងចាត់ចឹងទឹកប៉ុណ្នេះអ
Yeah. A, to czyli tak. Ja, tak jak ja go zrozumiałem, że jak on raz obetnie, to ma do połowy tego i później drugi raz obetnie i później jeszcze więcej się zbiera tego soku.
ណា ចិត្តជ្រៅវាចេញច្រើនណា
<laughs> Ale fajnie.
អ អ អ នៅ4ដើមទៀតណា
O Kuntiran. Nice to meet. <laughs> Ale fajosko ty. Ale trafiłem. No tak jak się gdzieś wyjdzie, no ten gościu, nie wiem, no będzie widać na tym, będzie widać na filmiku, ile on może mieć lat. To jest najprawdopodobniej gdzieś tak mój age, na pewno on jest po 60. I taki sprawny, tak wchodzi na takie kurcze drzewa, no to jest coś niesamowitego, no. No i oni ten cukier, ja robiłem już program o tym cukrze, to jest wszystko ręczna, ręczna robota. Oni tak od wejścia na tą palmę, od zebrania tego soku, aż do tego momentu, aż, bo ona przez całą, no, on ten sok się zbiera przez całą noc. A i on jeszcze do tych kubełków jeszcze wrzuca takie opiłki drewna. Ja może pokażę jeden kawałek. O, takie opiłki, takie coś jakby, nie wiem, że on, nie wiem, w jakim to jest celu, ale pewnie to daje jakiś aromat później, jak oni przerabiają to na cukier. Ja ten cukier mam, a ja kupiłem od nich ten cukier, no on jest niesamowity. On ma taki smak, taki smak podobny do krówki tak jak były kiedyś. No teraz może też są jeszcze te krówki, ale ten taki chrupiący, jak były chrupiące, bo były ciągniste i były chrupiące, to tak te chrupiące, nie? No.
Także, aha, jeszcze chciałem dodać, że oni z tego, jak ja tam byłem na tej, tam gdzie produkcję robili tego, no oni, nie wiem ile tam miał tego płynu, ale on z tego zrobili taką masę 4 kg. 4 kg i oni to sprzedają po, no mi sprzedali za 3 dolary kilogram, nie? 3 dolary kilogram, ale to taki super ekstra zdrowy, ekologiczny cukier z tych palmowy, z palm. No to cały dzień roboty i oni na tym zarabiają 12 dolarów. No z tym, że mają tą wodę palmową mają za darmo, prawda? Bo te palmy one rosną w różnych tam miejscach, nie? Są też prywatne, nie? Ale są też takie dziko rosnące. No tutaj taką ciekawostkę znalazłem. Ja dzisiaj w czapce, dzień dobry. Ja dzisiaj w czapce urzęduję, bo jest bardzo, bardzo, bardzo gorąco. I tu zauważyłem, robi pan, no to jest w tym sklepie takim, ja tutaj do tego sklepu przychodzę często na kawę. I on robi, nie wiem, to this is lemon, lemon, yeah? Is lemon. This juice is for drink, yes?
Yes.
Ah.
Orange.
And take it, mój, and try, yeah?
Yeah.
O i z takiej jednej tej, no to wygląda jak limonka. To jest limonka. No i z takiej jednej sporo tego soku nawet leci. I ona, ta limonka, ona ma takie duże pestki. Tutaj, o, jak on wyciska, to tam widać, taka duża pestka jest, nie? Kurczę, ile to roboty. Ja zaraz zobaczę, jak to w środku wygląda. A, i może to spróbuję, jak to smakuje. Limonka. Bardzo kwaśne. I on to zbiera, tu ma cały taki pojemnik. I tu ma całą taką torbę tego. I wyciska sok. I ten sok, a tutaj już tyle tego soku ma. No nie wiem, pewnie oni jakoś tam do czegoś to używają. Nie wiem tam do czego. Jakieś może robią miksy, czy... Aha, bo ona robi tutaj bardzo dużo takich szejków, takich no, takich kompozycji różnych tam smakowych. I być może właśnie to jest, ona dodaje tam do, bo ja widziałem tu w lodówce, ona ma jeszcze jakieś inne soki.
Tutaj jest jeden sok, drugi i oni po prostu robią takie miksy, bo z tego, co ja widziałem, jak tutaj podjeżdżają, to widziałem, ona robi jakieś takie miksy z lodem. I oni to jedzą, także taka ciekawostka <laughs> dzisiaj. Demonka, ale ile to roboty, bo to takie <laughs> taka malutka limoneczka i to ją każdą pojedynczo każdą jedną wyciska. No on taką ma, taką, ta maszynka jest taka, no taka domowa, nie? Taka wyciskarka. Nie? Także to pierwsza na dzisiaj, pierwsza ciekawostka. Ja dzisiaj tak za bardzo nie nagrywam, bo jest tak gorąco. Byłem na targu, kupiłem dla Nompoj pierś z kurczaka i rybki kupiłem dla kota, bo kot dawno rybek nie ma, bo ja zawsze jadę i zapominam o tych rybkach. On ma karmę, ale tą karmę już tak przedziubuje, także kupiłem mu dzisiaj rybki.